Witam serdecznie, drodzy Państwo, Bojko Natalia z tej strony, analityk TeleTrade. Zapraszam Państwa do porannej analizy. Wczoraj działo się naprawdę wiele na rynkach. Mieliśmy tak długo wyczekiwane wydarzenie tygodnia, czyli minutki F O M C oraz projekcje makroekonomiczne dotyczące głównie P K B, inflacji oraz rynku pracy na najbliższy czas. Jak to wyglądało ze strony Fed? Przyjrzymy się temu dzisiaj. Jak pewnie Państwo wczoraj zauważyli, mieliśmy bardzo silne reakcje na rynku. Cały dzień rynki nam konsolidowały, robiły ruchy w górę, w dół, ale nie były to ruchy jednoznaczne. Dopiero na danych zauważyliśmy silne umocnienie się dolara praktycznie wobec każdej pary walutowej. Dlaczego tak było? Dzisiaj to sobie wytłumaczymy. Zacznijmy, drodzy Państwo, trochę niestandardowo od indeksu dolara. Wczoraj ten indeks sobie omawialiśmy, omawialiśmy na analizie. Zgodnie z tym, co zauważyliśmy, czyli z ekspozycją zarówno dużych traderów, jak i komercjalnych traderów, czyli traderów instytucjonalnych oraz faktu tego, że ten indeks bazował nam na bardzo kluczowym poziomie wsparcia. Dzisiaj widzimy no, bardzo istotne odbicie, tak, tego indeksu. On praktycznie wczoraj był w tutaj okolicach około osiemdziesięciu dziewięciu, dziewięćdziesięciu i widzimy, że podszedł, podszedł już prawie w okolice dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesięciu dwóch. Także, drodzy Państwo, indeks dolara idealnie odzwierciedla to, co się na dolarze stało. Widzimy tutaj może dosyć mały ten wolumen jest, więc Państwo mogą go nie do końca widzieć na analizie, ale ten wolumen na tej dużej świecy był naprawdę, naprawdę duży. <clears throat> Także jeżeli chodzi o wczorajsze umocnienie dolara, z jednej strony indeks w dużej mierze generował taki sygnał, że coś się może zadziać, ale oczywiście fundamentalnie były do tego większe, większe podstawy. Zerknijmy, drodzy Państwo, jeszcze w kalendarz makroekonomiczny, jakie odczyty mieliśmy dzisiaj, jakie odczyty będziemy jeszcze mieli. E, także w nocy wyszło jedynie z istotniejszych odczytów makroekonomicznych P K B w Nowej Zelandii. Jak widzimy, wyszło ono dużo lepsze. Te dane z P K B ogólnie będą w tym miesiącu i zapewne w lecie w ujęciu miesięcznym bądź kwartalnym wychodzić dużo lepsze z racji tego, że gospodarki wracają do normy, te obostrzenia są, obostrzenia są pomału, już pomału, praktycznie ich nie ma, tak? Są likwidowane. Mamy ten okres jesien-, letni, ten efekt lata, lata pokowidowego jest widoczny właśnie na wskaźnikach P K B. Także te dane zwykle będą wychodzić lepsze. Nowozelandczyk nie zareagował zbytnio na te dane, był to jedynie lekki pik w górę z racji silnego dolara. Raczej nic więcej tutaj nie zauważyliśmy na tym Nowozelandczyku.
Trochę danych z Australii, natomiast jedyny, jedyne takie faktycznie istotne dane dotyczyły wyłącznie zmiany zatrudnienia. Tutaj też na tych danych <clears throat> nic się za bardzo nie działo. Rano po godzinie dziewiątej mieliśmy trochę odczytów, trochę odczytów ze Szwajcarii, głównie decyzja w sprawie stóp procentowych. Tutaj jeszcze ten Investing się nie odświeżył, no niemniej jednak zapewne, zapewne stopy zostaną utrzymane na tym samym poziomie. Co nas czeka natomiast dzisiaj? Jeszcze konferencja prasowa za około pięćdziesiąt osiem minut po godzinie dziesiątej czeka nas konferencja prasowa szwajcarskiego Banku Centralnego, także trochę na funcie może się zadziać, może on, jeżeli wyjdą faktycznie jakieś pozytywne komunikaty, może on jako jedna z nielicznych par walutowych trochę podziałać wobec, wobec dolara. Drodzy Państwo, o jedenastej czekają nas bardzo istotne odczyty ze strefy euro dotyczące inflacji. Inflacja konsumencka po godzinie jedenastej, bazowy wskaźnik inflacji oraz takie drobne już wskaźniki z wyłączeniem poszczególnych, poszczególnych cen, czyli poszczególnych cen na przykład energii, bądź tak jak tutaj jest tytoniu. Są to oczywiście wskaźniki mniej istotne, najbardziej interesuje nas oczywiście, e, oczywiście odczyt dotyczący samej inflacji konsumenckiej. No, projekcje i prognozy są różne, e, widziałam, że oscylują w granicach dwóch procent, jeden przecinek dziewięć procent, także wyjdzie, rynek oczekuje, że wyjdzie ona trochę większa niż poprzednia. Czy jest jakaś szansa dla euro? Być może tak, ale z drugiej strony Europejski Bank Centralny jest na tyle w swoich, w swojej polityce, w swojej polityce łagodny, że pozwoli sobie na przestrzelenie tej inflacji, tym bardziej, że mieści się ona nadal w celu. Także drodzy Państwo, poza strefą euro mamy jeszcze dzisiaj trochę odczytów ze Stanów Zjednoczonych, mimo że wczoraj rynki zostały zdominowane po godzinie dwudziestej przez posiedzenie, tak, przez komunikat Rezerwy Federalnej. Dzisiaj jednak również mamy bardzo istotne dane, dokładnie z rynku pracy. Są to zdeklarowani wstępni bezrobotni o godzinie czternastej trzydzieści oraz wskaźnik przemysłowy Fed z Filadelfii. Czyli generalnie oprócz jeszcze tutaj oświadczenia pani, pani Yellen, nie mamy już bardziej istotnych, nie wiem, czy tutaj Investing nie popełnił błędu, nie powinien być pan Powell, niemniej jednak nieistotne. Mamy jeszcze właśnie dane z rynku pracy, także są to dane, które również bardzo silnie wpływają na decyzję Fedu w sprawie stóp procentowych. Fed zawsze podkreśla istotność silnego rynku pracy, także myślę, że te dane faktycznie mogą trochę namieszać w wycenach, obecnych wycenach walut do dolara. Także mm, kalendarz, mimo że wczoraj był pełny, dzisiaj jest podobnie, dzisiaj jest podobnie, więc tej zmienności raczej dzisiaj nie będzie jeszcze na rynkach brakowało. Drodzy Państwo, przejdźmy sobie do omówienia wczorajszego komunikatu. Przede wszystkim od razu pokażę Państwu wykres kropkowy Fedu, czyli rozłożenie głosów poszczególnych bankierów federalnych. Tutaj mamy taką grafikę, która przedstawia, jak to wyglądało wcześniej i jak to zmieniło się teraz, czyli projekcja wcześniejsza i projekcja obecna. Sam komunikat, proszę Państwa, to była praktycznie, praktycznie kopia wersji z kwietnia. Możemy powiedzieć, że Powell czytał dosłownie to, co, to, co mówił w kwietniu, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o tutaj te kwestie inflacyjne. Także skala skupów aktywów została utrzymana na niezmienionym poziomie, stopy procentowe również zostały niezmienio-, na, utrzymane na niezmie-, niezmienionym poziomie. Jeżeli chodzi o jakieś niuanse i newsy, które były na tym posiedzeniu, to przede wszystkim jest to dokładnie to, co Państwu pokazuję, czyli mediana oczekiwań <clears throat> poszczególnych bankierów co do stóp procentowych. Przede wszystkim rynek zauważył, że mediana oczekiwań członków F O M C co do stopy referencyjnej na dwa tysiące dwudziestym trzecim, mówimy tu o dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, wynosi aż zero przecinek sześć przecinek dwadzieścia pięć procent. To oznacza, że w tym czasie musiałyby nastąpić dwie podwyżki stóp procentowych. No Fed raczej nie zdecydowałby się na jedną solidną podwyżkę o załóżmy zero przecinek pięć procent czy zero przecinek czterdzieści. Takie podwyżki oczywiście są rozdzielone z racji, z racji oczywiście tego, że żaden bank centralny raczej takich drastycznych kroków nie podejmuje. Także to, co się zmieniło, to oczywiście wycena podwyżek, że te podwyżki będą po pierwsze wyższe, tak jak Państwo widzą, migrację tych kropek oznaczoną strzałkami będą przede wszystkim wyższe i dwie, czyli rynek zaczął wyceniać aż dwie podwyżki, dlatego dolar aż tak silnie się, silnie się umocnił i to mówimy do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Więc to przede wszystkim wywołało tą pierwszą reakcję, choć w trakcie konferencji prezes Powell próbował obniżyć znaczenie zarówno tego przekazu, jak i całego wykresu kropkowego. Także warto też pamiętać, że stałe głosy Fed ma zarząd, zaś szefowie poszczególnych banków regionalnych głosują co trzy lata i to oni zwykle są za większymi podwyżkami stóp procentowych z racji tego, że oni muszą wyceniać swoje projekcje, swoje oczekiwania, swoje prognozy przez pryzmat trzech lat. Nawet mając ten fakt na uwadze, no kilka głosów zarządu na dwa tysiące dwudziesty trzeci mogło się przesunąć również w kierunku wyższych podwyżek, także niezależnie od tego, czy Powell będzie ignorował wykres kropkowy, czy w tym komunikacie będzie coś faktycznie, faktycznie powiedzianego, które będzie wypłaszczało ten jastrzębi, jastrzębi przekaz, Myślę, że nadal rynek jednak zafokusuje się na tym, że dwie podwyżki nas e, czekają. No to, co nie uległo zmianie, to to, co powiedzieliśmy, czyli stopy procentowe e, i skup aktywów, czyli no potocznie można powiedzieć, że dodruk pieniądza nadal będzie drukowany, nadal stopy procentowe zostaną utrzymane na tym e, samym poziomie. Fakt, że Fed widzi teraz dwie podwyżki w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, no sugeruje, że F O M C zmienił się nieco na bardziej, na bardziej jastrzębi, co nadal nie zmienia faktu, że jest to, że jest to trochę wypłaszczony przez Powella komunikat. Co ważne, oczywiście dolar na tym tle będzie, będzie zyskiwał. I to powiedziawszy, wiele opiera się jeszcze na danych, danych z rynku pracy. Dlatego też Powell może na razie zbagatelizować tu ten jastrzębi komunikat na Q and A. Zobaczmy jeszcze tutaj marcowe kropki, marcowy wykres kropkowy oraz czerwcowy, tak? Czyli jak to wygląda z tej szerszej perspektywy bez migracji. Warto jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy, czyli o prognozach Fed. Patrząc na prognozy Fed, które są wypuszczone obecnie na czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, jedyne to, co się zmieniło, to niewielki wzrost P K B w dwa tysiące dwudziestym trzecim z dwóch i dwóch procent na dwa przecinek cztery w czerwcu. Podczas gdy inflacja P C E również wzrosła, ale niewiele, tutaj o zero przecinek dokładnie jeden procent, z dwóch i jeden do dwóch i dwóch, no dając tutaj Fedowi pełną swobodę w programowaniu i prognozowaniu przyszłych, przyszłych dwóch podwyżek stóp procentowych w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Także z projekcji makroekonomicznych niewiele się zmieniło, mamy troszeczkę lepsze oczekiwania Fedu co do, co do samych, samego P K B, samego wzrostu gospodarczego. Natomiast co do inflacji jest to bardzo niewielki wzrost. Drodzy Państwo, zerknijmy sobie jeszcze na wykresy technicznie. Tak jak powiedziałam, ten euro-dolar będzie dla nas, euro-dolar, sam dolar będzie dla nas kluczowy na rynku z racji tego, że dolar wycenia te dwie podwyżki stóp procentowych i będzie wyceniał zapewne jeszcze przez dzisiejszy dzień, w zależności od tego, co powie Powell. Jeżeli Powell faktycznie przekaże komunikat wypłaszczony jastrzębi, możemy oczekiwać większej korekty, niekoniecznie V-kształtnego wybicia, ale większej korekty do góry. Drodzy Państwo, zacznijmy może od indeksów, jak zachowały się indeksy. Tu mamy U S pięćset, widzimy, że faktycznie ten zjazd wczoraj przy godzinie dwudziestej był spory, mieliśmy odbicie i ponowną rewycenę. Także dzisiaj raczej indeksy też będą się zachowywały no, w dosyć marny sposób. Zobaczmy jeszcze na niemiecki indeks DAX. Tymczasem DAX na wykresie piętnastominutowym, weźmy może troszeczkę większy zakres. Tymczasem DAX widzimy, że otworzył się luką spadkową, ale już mamy pierwszą wycenę do góry, wycenę prowzrostową, czyli wybicie całej wczorajszej podaży. Na razie bym jeszcze nie, nie fokusowała się na tym, że DAX będzie cały dzień, cały dzień rósł albo dotknie historycznych szczytów, ale raczej na spokojnie bym patrzyła, co tu, co tu będzie się dalej działo, bo co jest ważne, ta pierwsze reakcje na dane, te pierwsze wyceny często mogą być fałszywe, nie mówię tu oczywiście o dolarze, ale z racji silnego dolara, osłabiającego się złota, indeksy też nie powinny za bardzo, za bardzo tutaj iść do góry z racji tego, że podwyżki stóp procentowych raczej dla rynku akcji nie są za bardzo korzystne. Przejdźmy jeszcze, drodzy Państwo, do właśnie do złota, o którym przed chwilą wspomniałam. No złoto faktycznie wczoraj zrobiło bardzo duży ruch. Jest to ruch, dokładnie, proszę Państwa, zmierzymy od poziomu tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden do poziomu, drodzy Państwo, praktycznie, jeżeli złapiemy tą ostatnią świecę, tysiąc osiemset pięć. Także ruch był przeolbrzymi, bardzo duża przecena złota zatrzymała się na chwilę, a to jest oczywiście większy interwał H cztery, zatrzymała się na chwilę w dwóch technicznych poziomach, no i idzie na kolejny tysiąc siedemset osiemdziesiąt siedem, to jest kolejne wsparcie. Czy tyle się przeceni? Nikt tego nie wie, ale przy tak silnym dolarze przecena złota jest bardzo realna. Zejdźmy sobie na niższy interwał. No widzimy, że to złoto gdzieś przekonsolidowało nam przez kilka niewielkich technicznych poziomów. Ten kolejny, mniejszy, lokalny poziom wsparcia to jest oczywiście poziom tutaj ostatniego, ostatniego dołka, który się tutaj zatrzymał, czyli tysiąc osiemset dwa. No wybicie tego to jest oczywiście taka klasyczna kontynuacja trendu spadkowego, zatem zobaczymy, <clears throat> co się zadzieje w środku dnia. Tak jak mówię, kluczowy też będzie ten komunikat, ten Q and A, które, który będzie dla Powella, będą dla Powella zadawane pytania. Jeżeli on gdzieś spróbuje, a myślę, że jest bardzo duża szansa na to, że właśnie tak się stanie, spróbuje wypłaszczyć jastrzębie nastroje niektórych bankierów, myślę, że jest bardzo realna szansa, że trendy na rynku choć na chwilę się nam odwrócą. Drodzy Państwo, jak wyglądają kryptowaluty? No kryptowaluty wczoraj, jeżeli spojrzymy przez pryzmat Bitcoina, wczoraj mieliśmy sporą kompresję przy, przy tym poziomie wybicia. Pomimo że wcześniej otworzył się on na początku tygodnia luką wzrostową, kompresja, niewielkie zejście na danych i również wybicie, podejście ponowne do poziomu, kolejny test na trzydzieści dziewięć tysięcy, dokładnie siedemset osiemdziesiąt dwa. Zatem, drodzy Państwo, jeżeli ten poziom zostanie dzisiaj stestowany, no to technicznie jest to oczywiście kontynuacja trendu wzrostowego i kolejnym docelowym poziomem dla krypto, który sobie wyznaczyliśmy na poniedziałkowej analizie, to jest czterdzieści trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa, czyli około czterdziestu, już uproszczając, czterdziestu czterech tysięcy. Drodzy Państwo, jak jeszcze wygląda ropa oraz pary dolarowe? Wejdźmy sobie najpierw na ropę. Ropa wczoraj istotnie osłabiła się na danych. Dlaczego? Podwyżki przede wszystkim wyceniają też w pewien sposób presję inflacyjną, czyli podwyżki są w dużej mierze odpowiedzią na dużą inflację. Co w związku z tym? No ropa to jest instrument bardziej proinflacyjny, czyli de facto jeżeli, jeżeli ta inflacja będzie mniejsza, no to ceny ropy również trochę zjechały i jadą dzisiaj dalej. To jest również w dużej mierze odpowiedź na silnego dolara. Widzimy, że ropa istotnie tutaj mocno wybiła, zaznaczyła, że tak powiem, swoją obecność na rynku wczoraj, mocno wybiła poziom, podeszła do poziomu siedemdziesięciu dwóch sześćdziesięciu dziewięciu, natomiast mieliśmy silną reakcję spadkową przecenę, niewielki, niewielki test poziomu siedemdziesiąt jeden trzydzieści cztery, ponowne wybicie i ponowny retest. No ropa może dzisiaj w dużej mierze konsolidować w miejscu, może tutaj się nic nie zadziać. Wczoraj mieliśmy również odczyty zapasów ropy, także jest to, ta przecena jest odpowiedzią na, na całe skumulowany, skumulowane wczorajsze wydarzenia. Także drodzy Państwo, jeszcze parę z dolarem. Dolar do jena, jak widzimy, również bardzo mocny wystrzał na wczorajszych danych. Praktycznie <clears throat> nie było tutaj żadnego testu. Jeżeli zaznaczymy sobie ten, ten poziom sto dziesięć siedemset dziewięć jako poziom najbliższego oporu, na razie mamy, jak widać tutaj niewielką, znaczy no niewielką, dosyć sporą kompresję. Patrzymy z interwału piętnastominutowego tutaj przy oporze, są to świeczki góra-dół, góra-dół, szczególnie w tym miejscu, także <clears throat> równie dobrze możemy sobie zaznaczyć obszar tej konsolidacji i czekać na wybicie w jedną lub w drugą stronę. Tak jak mówię, dużo zależy po prostu od tego Q and A, zobaczymy, co ciekawego Powell jeszcze dzisiaj powie. No, jeśli spojrzą Państwo na wszystkie pary dolarowe z dolarem, że tak powiem, szarżuję tutaj bardzo konkretnie, bardzo podobna sytuacja na Australijczyku do dolara, również silna przecena. Zerknijmy sobie może właśnie jeszcze na euro-dolara. Euro, euro-dolar na wczorajszych danych. Oczywiście mocny zjazd na poczet, na poczet dolara, lekka kompresja, zjazd ponowny. No i tutaj raczej oczekuję przy tym poziomie jeden przecinek dziewiętnaście, <clears throat> dokładniej trzysta osiemdziesiąt dziewięć, oczekuję jakiejś rewyceny, no z racji tego, że jest to no, dosyć techniczny poziom, a dane ze strefy euro wyszły całkiem dobre. No, ostatnia jeszcze para funt do dolara, tutaj również zjazd, jesteśmy też przy takim no, ciekawym poziomie tej, tejże korekty, stestowanie ostatniego dołka, zejście do dołu. Tutaj mamy no, silne podażowe, popytowe wyciągnięcie. Ciekawe tylko, czy na tyle, na tyle popytowe, by utrzymać ten, ten kurs powyżej poziomu jeden przecinek trzydzieści dziewięć siedemset dwadzieścia siedem. Także drodzy Państwo, dziękuję serdecznie za uczestnictwo w dzisiejszej analizie. Zapraszam Państwa ponownie jutro.